No dzień dobry. Postny piątek dzisiaj. Koty nie będą pościły. Umówmy się, że koty nie mają czegoś takiego jak posty, chociaż Tosi może by się troszkę przydało. Ale koty dostają jeść w wyznaczonych godzinach i nie mają, tak jak się mówi, jedzenia przez cały czas. Mówi się, że koty powinny mieć jedzenie przez cały czas w misce, a później chodzimy do weterynarza i wydajemy miliony monet. Ale dzisiaj jest Światowy Dzień Uciekania na rowerze. Nie wiem przed czym uciekać na rowerze, nie wiem w ogóle przed czym uciekać. Czasami uciekamy całe życie przed samym sobą i to nie ma znaczenia, czy na rowerze, czy nie. Nie uciekajmy. Ale jest też Międzynarodowy Dzień Roweru od razu przy okazji. Nie mam roweru. Kiedyś miałam. Bardzo lubiłam dużo jeździć, a potem znienawidziłam. Nie każdy musi jeździć na rowerze, ale jeśli masz, odkurz go, rusz do pracy może dzisiaj rowerem. Pogoda pewnie będzie dobra. Lecimy w zdrowiu do setki, a tymczasem poniejedz dzisiaj ze mną.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
No i ogłoszenia techniczne, organizacyjne. Na stronie annapacholak.pl możesz nabyć w zakładce sklep, możesz nabyć bilet na spotkanie w Akademii Zdrowia Odrodzeni w Szczecinie, w Toruniu i w Poznaniu. W Poznaniu wczoraj było tylko 11 miejsc. Pamiętajcie, że to są w tej chwili zajęcia warsztatowe, więc nie ma możliwości, aby spotkania były na 80 czy 100 miejsc, tak jak to kiedyś było. Takie duże spotkanie na pewno zrobimy sobie bożonarodzeniowe w Wigilii, nie Wigilię, w grudniu, przed świętami. Ale teraz listopadowe jeszcze tylko na 50 osób i nie będzie możliwości dobierania miejsc, dlatego że jest to spotkanie czysto warsztatowe, ale obiecuję Wam, że z poznańskiego spotkania nie wyjdziesz, dopóki nie będziesz miał dobrze ustawionych swoich własnych celów w aplikacji Fitatu. Pomogę dobrać Tobie odpowiednią ilość białka, pomogę dobrać odpowiednią ilość węglowodanów. Dzisiaj poniejedz ze mną. No tak łatwo powiedzieć poniejedz ze mną, ale ja nie mogę postów. Ania, ja nie mogę postów. Nie umiem, nie potrafię. Jaki jest najczęstszy błąd? Zaczynasz styl niskowęglowodanowy i posty jednocześnie.
I tu mamy klucz do sukcesu. Nie, nie rób tego. Zrób sobie przejście na styl niskowęglowodanowy. Daj sobie czas. Zaimplementuj odpowiednią suplementację. Najczęściej są duże niedobory magnezu, potasu, omegi-3, witaminy D3. I teraz nie. Nie wszyscy mają suplementować potas. Tylko te osoby, które mają wynik poniżej 4,5. Bo idziemy w takie tony, że wszyscy potrzebują suplementować wszystko. Nie. A to czasem się dowiedziałam, że koenzym Q10 dobrze robi na organizm. To nic, że jego jest dużo w mięsie, ale wyczytałam gdzieś, że suplementacja dobrze robi, a to sobie walnę. A gdzieś wyczytałam, że kreatyna dobrze robi na organizm, a to sobie będę suplementować. To nic, że kreatyna jest w mięsie. Będę suplementować. No spokojnie, spokojnie. Uzupełniamy niedobory, to co niezbędne, a dopiero odżywiamy organizm tłuszczem, odżywiamy organizm dobrze białkiem i dopiero potem włączamy posty. Czy da się inaczej? Pewnie tak, ale zacznij od tego postu najprostszego. 16 na 8. 16 godzin w ciągu dnia nie jesz posiłków, w ciągu 8 godzin jesz 2 do 3 posiłków. I nawet jeśli byłaś na postach i nagle coś nie idzie, bo jesteś głodna, bo coś nie dajesz rady i nie wiesz dlaczego, sprawdź, czy twoje keto, czy twój styl odżywiania, czy twój styl niskowęglowodanowy, czy jakikolwiek, zawiera odpowiednią ilość tłuszczu i białka. Bo bez tego ni hu hu, nie ruszysz. Będziesz jak beton. <laughs> Po prostu będziesz się bardzo źle czuć, będziesz mieć ciągoty do podjadania. I jaki może być efekt? Skutek uboczny takiego na siłę stosowania postów? Po tygodniu rzucisz się na słodycze, na węglowodany, na chipsy, na paluszki. Pójdziesz sobie do McDonald's i kupisz wielką porcję frytek, zagryziesz jeszcze delicjami. Po co ci to? Po co ci to? Nie ma takiej potrzeby, nie ma takiego powodu. Najpierw odżywiamy organizm tłuszczem, białkiem, dopiero potem włączamy posty. Ale jeśli jesteś dobrze odżywiony, Organizm masz dobrze odżywiony, tłuszczem i białkiem. Zachęcam, po nie jedz dzisiaj ze mną 24 godziny minimum. Widzimy się w naturalnym poniedziałku. Przez weekend będzie dopracowana dobra oferta prowadzenia za rączkę indywidualnego, czteromiesięcznego. Także sprawdźcie w moich social mediach, gdzieś tam w okolicy niedzieli pewnie opublikuję. A tymczasem bardzo poproszę, serduszko, subskrybuj mój kanał po więcej, żeby było wiadomo o nowych moich filmach. Tymczasem pa! Bądź najlepiej jak potrafisz.